Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Jakieś pół roku temu nagrywaliśmy materiał z takim małym Mossbergiem M C dwa S C, z którego się świetnie strzela, pomimo tego, że to jest subcompact. Wyniki ja prywatnie mam bez problemu takie, jakie robię z Glocka dziewiętnaście, nawet na dwadzieścia pięć metrów. W związku z czym jest to świetna broń, do której zachęcałem pół roku temu, ale mówiłem, że będzie materiał po zdjęciu tej blaszki i włożeniu tutaj kolimatora. I taki kolimator był nabyty, to jest coś takiego, tylko właśnie pokazuję go w pudełku, a przez kilka miesięcy był na pistolecie. I dlaczego nie jest na pistolecie i dlaczego jest w pudełku? To wyjaśni części pewnie ty-, części z Państwa tytuł tego materiału. Przyczyna jest bardzo prosta. Przy broni do obrony osobistej, takiej jak sub, subkompakt, typowy red dot, kolimator naszym zdaniem jest po prostu nieprzydatny. Nie dlatego, że się nie strzela lepiej, strzela się dużo lepiej. Trzeba zmienić trochę pamięć mięśniową, to jest kłopotliwe, na pewno było bardzo kłopotliwe dla mnie, ale bonusy z tego, że możemy po prostu kropkę umieścić na celu i ściągnąć spust, są, są realne i rzeczywiste. I znowu, w związku z czym dlaczego kolimator jest zdjęty i dlaczego, bo to wszystko było w ramach testów, w ramach prób, tak, bo, bo sami nie mieliśmy, nie mieliśmy doświadczenia ani ja, ani osoby związane z fundacją, z bronią, która mogłaby służyć do noszenia na co dzień, może być używana do noszenia na co dzień i miałaby kolimator. Jest jeden bardzo duży minus noszenia kolimatora na pistolecie. Właśnie taki, że jeżeli ktokolwiek z Państwa nosił broń ze sobą długo, to wie, że czy to będzie składany nóż, czy to będzie pistolet, to wszędzie takie małe paproszki z ubrań, jakieś śmieciuszki się będą wciskać, co w funkcjonowaniu broni nie, czy noża nie za bardzo przeszkadza, czy nawet miotacza gazu. Ale właśnie kolimatorowi może to przeszkodzić, bo kolimator typu otwartego ma ten problem, że ma idealne miejsce na zbieranie właśnie takich wszystkich śmieciuszków, czyli ten ekran, ta szybka jest tym miejscem, na którym te paprochy mogą być, są zbierane w idealny sposób i to przeszkadza w sposób kluczowy, to znaczy może być tak, że to nie przeszkodzi, natomiast niestety są sytuacje, kiedy ten pistolet wyjęty będzie miał, będzie to przeszkadzało w szybkim celowaniu.
A w jakiej broni, jak w jakiej, ale w broni do obrony osobistej, do obrony koniecznej kluczowym jest, żebyśmy nie mieli żadnych wątpliwości, żeby wszystko było powtarzalne, żeby było pewne. Dlatego też na przykład w jednym z materiałów zniechęcałem Państwa, no zniechęcałem, może złe sformułowanie, zwracałem uwagę na element niepewności, który jest w nożu ze składanym ostrzem w porównaniu do noża z ostrzem stałym. I do tego bym porównał właśnie tą sytuację z pistoletami, które mają kolimator lub nie mają. Pistolet z kolimatorem to jest nóż składany. Ma ewidentne bonusy, w tym przypadku noża to jest e, łatwość noszenia. W przypadku pistoletu to będzie łatwiejsze, bardziej intuicyjne strzelanie. Natomiast wadą jest niepewność rozpoczęcia używania w obu przypadkach, bo yy, znowu te paproszki wszystkie potrafią być naprawdę nadzwyczaj irytujące na strzelnicy. Nie wyobrażam sobie, co by było, jeśli bym, yy, wolę sobie nie wyobrażać, co by miało być, jeśli bym musiał wyjąć taki pistolet i użyć go do obrony koniecznej, a nie daj Boże do obrony osób postronnych. Yy, yy, I emocje, adrenalina, które wiążą się z obroną konieczną, potęgują każdy taki problem geometrycznie. Stąd też na dzień dzisiejszy, jeżeli ktoś w ogóle chce wziąć pod uwagę naszą opinię, bo przecież nie ma obowiązku, można mieć własną, to zniechęcamy, nie warto wydawać tych pieniędzy na kolimator otwarty. Kolimator zamknięty będzie troszeczkę lepszy, bo tam nie ma aż takiej idea- takiego idealnego koszyka na paprochy. No ale jednak też poziomo spoczywa drugi ekran, powiedzmy, druga szybka, na której też te paprochy mogą być. A z perspektywy używania pistoletu w obronie koniecznej to jest trzy, powiedzmy, do dziesięciu metrów, to już jest <laughs> naprawdę przesada. trzy pięć metrów to jest ta odległość, z której się broni w takiej sytuacji najczęściej używa. Jeśli Państwo będą ćwiczyć raz w miesiącu, rzeczywiście powiedzmy raz w miesiącu, paczka amunicji wystrzelana na strzelnicy da Wam dużo lepsze efekty niż wydanie tysiąca, trzech tysięcy złotych na kolimator, który będzie świetny, ale będzie zabrudzony po prostu paprochami. Stąd też, jeśli ktoś się zastanawia, to zamiast tego kupić odpowiednią ilość amunicji do tego i ten raz w miesiącu pójść na strzelnicę, wystrzelać tą amunicję, efekt będzie dla przeciętnego zjadacza chleba, dla przeciętnego użytkownika broni dużo lepszy niż kolimator. Dziękuję i do zobaczenia.